Nie wykańcza cię stres. Wykańczają cię oczekiwania wobec innych ludzi. Mówisz, że ludzie cię zawodzą, że cię nie szanują, że nigdy nie robią tego, co powinni, że mogli się bardziej postarać. I rozumiem cię, to boli. Ale wiesz, co tak naprawdę cię wykańcza? Nie oni, tylko twoje oczekiwania wobec nich. Za każdym razem, kiedy myślisz, powinni się domyślić, powinni mnie lepiej traktować, powinni się zmienić, wchodzisz w walkę, której nigdy nie wygrasz. Bo świat nie działa według twojego scenariusza. Ludzie nie są tacy, jakich chciałabyś widzieć. Oni są po prostu sobą, ze swoimi ograniczeniami, ze swoimi ranami, ze swoimi wyborami, które czasem cię ranią. To nie znaczy, że ich zachowanie jest dobre. To znaczy, że ty masz wybór. Albo wciąż oczekiwać, że będą inni i cierpieć za każdym razem, gdy cię zawodzą, lub odpuszczać. Uczyć się przyjmować ludzi takimi, jakimi są. Nie idealizować ich, nie pisać im ról, których nie potrafią zagrać. Nie musisz zgadzać się na złe traktowanie, nie musisz wchodzić w każdą relację, ale możesz przestać ranić samą siebie za to, że oni są sobą. Im mniej oczekujesz od innych, tym więcej spokoju masz w sobie. Nie wykańczają cię ludzie, wykańcza cię twoja iluzja, że oni powinni być tacy, jak chcesz. I kiedy tę iluzję puścisz, w końcu poczujesz ulgę. Jeśli też uczysz się odpuszczać, zostaw serce i podziel się z tym kimś, kto tego potrzebuje. Wejdź na naszą stronę www.mindscape.pl, tam darmowy fragment e-booka do pobrania, w którym jest opisane, jak można sobie z tym poradzić. Zapraszam również na stronę Facebook Peter i Maja, tam sporo treści do poczytania i do posłuchania. Dziękujemy i zapraszamy.